Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, drodzy młodzi przyjaciele. Dzisiejsza niedziela jest nazywana niedzielą niedziel, bowiem przeżywamy uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego. Grób jest pusty. Nie ma go tu. Bohaterowie dzisiejszej Ewangelii według świętego Jana są świadkami tych wydarzeń. Widzimy Marię Magdalenę, która wczesnym rankiem idzie do grobu, by być blisko Jezusa. Jakie to ważne, moi drodzy, by w naszej codzienności rozpoczynać dzień troszcząc się o bliskość, bliskość z Bogiem, by szukać Go od pierwszych chwil każdego dnia. Maria Magdalena jednak jest przerażona faktem, że ktoś zabrał ciało Pana Jezusa, tak uważa. I pełna lęku, obawy biegnie do apostołów, by im o tym powiedzieć. Apostołowie Jan i Piotr, słysząc jej wieści, biegną do grobu. Jakie to ważne też, moi drodzy, by w swojej codzienności biec, biec do Boga. Jakie to ważne, byśmy w naszej codzienności żyli tą prawdą, że, że On jest zawsze blisko mnie, niezależnie od tego, co się dzieje w mojej codzienności. Jakim świadkiem cierpień jestem, czy jakie też cierpienia, cierpienia przeżywam. Pusty grób, leżące płótna są wystarczającymi znakami dla umiłowanego ucznia Jana. Zobaczył te znaki i uwierzył. Uwierzył, bo ma świadomość tego, że jest umiłowanym uczniem. Doświadcza tego, jak bardzo Bóg go kochał i kocha. Miłością darmową, bezwarunkową i patrzy na swoje życie nie tak, jak widzą je inni, widzi je drugi człowiek, ale tak, jak widzi je Bóg. Swojej wartości, godności, tożsamości szuka właśnie w miłującym spojrzeniu Boga, który dla niego umarł i który dla niego zmartwychwstał. Jakie to ważne, moi drodzy, byśmy swojej godności i wartości właśnie szukali w spojrzeniu miłującym Jezusa. Jakie to ważne, byśmy patrzyli na swoje życie oczami Boga, tam rozeznając też swoje powołanie, to, do czego Pan Bóg mnie zaprasza, do czego mnie nie powołuje. Każdy z nas powołany jest do świętości, ale drogi do tej świętości mogą objawiać się w różnych stanach, w małżeństwie, kapłaństwie, w życiu konsekrowanym, zakonnym, wsłuchując się w Boże Słowo, mając Boże Słowo w swoim sercu, doświadczając miłującego spojrzenia i obecności Boga, ja mogę odkrywać swoją tożsamość i rozeznawać to, do czego Pan Bóg mnie wzywa i zaprasza. Każdy z nas, moi drodzy, ma imię i nazwisko. Ale czy jestem tylko tym, jak się nazywam? Każdy z nas ma swoich przodków, rodziców, dziadków. Niektórzy z nich już może odeszli do wieczności. Ale czy jestem tylko tym, kim, kim byli, czy też są moi przodkowie? Każdy z nas ma pewne umiejętności, talenty, dary. Ale czy jestem tylko tym, co potrafię uczynić? My nie znamy całej prawdy o sobie, ale Pan Bóg ją zna, zna moje, Twoje serce i pragnie każdego dnia w tym sercu z martwych powstawać. Pragnie w moim, Twoim sercu zwyciężać, pokonując wszelkie grzechy, pokonując wszelkie słabości, ale napełniając też to serce swoją wierną, cierpliwą, przebaczającą miłością. Napełniając swoje serce żywą, żywą obecnością. Niech ta nadzieja zmartwychwstania przenika Twoją, moją, moją codzienność. I niech każdy dzień będzie właśnie czasem, gdzie już od pierwszych chwil po przebudzeniu, jak Maria Magdalena, będę szukał bliskości z Bogiem. I niech też każdy dzień będzie wypełniony czasem, w którym będę biegł do Pana Boga, może na ratunek miłości. I aby też w tym dniu, który przeżywam, być świadkiem wiary dla innych. Bo drogami wiary nie kroczy się w pojedynkę, nie kroczy się samotnie. Piotr i Jan biegną razem i wchodzą do grobu razem. Ja na drogach wiary bardzo potrzebuję świadków wiary. I wiem, że ten zmartwychwstały Pan Jezus zaprasza mnie, Ciebie, każdego z nas, by tym świadkiem wiary, świadkiem zmartwychwstania być dla innych. Moje, Twoje świadectwo wiary, droga siostro, drogi bracie, drogi młody przyjacielu, może być czasem jedyną Ewangelią, którą przeczyta drugi człowiek. Grób jest pusty, nie ma go tu. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.